Czy walczyłem o szesnaście zwycięstw? Tak. Jak mi poszło? Jedziemy. Przekonajmy się, czy jest jakaś nowa ewolucja, bo co... Tak, mamy coś nowego. Nieugięty skrzydłowy dwa. Wzmocnij P S dwoma nowymi stylami gry, w tym stylem nieugięty. Podobno doków to wchodzi, a jak ta Sheja na przykład? A, byłaby szybka. Harvey Elliott tutaj. Max dziewięćdziesiąt jeden tempa. Dribbling max osiemdziesiąt dwa. Szczerze te wymagania tak... Nie wiem, no uważam, że maksymalnie siedemdziesiąt dziewięć overalla to tak... Na początku mogliście mieć Wernera, który dostaje lepszą, słabszą nogę. Jest Peter Schmeichel w S B C, a wymagania na niego to klasyczne składy, tu wypożyczenie. A może ja go sobie wypożyczę, co? Choć wtedy nie mam piłkarza z Liverpoolu, chyba że Matip na środek obrony, zaraz to przemyślimy. Mm, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt... Bardzo uczciwe wymagania. Sprawdzimy sobie Schmeichela. Co pije? Skrzydeł potrzebuje, słuchaj. dziesięć do trzech, wbijmy rangę minimum. Ale zobaczmy, jakby to wyglądało z Matipem. Ja wolę Matipa od <laughs> tego Rijkaarda. Wtedy Alisson out i testujemy Schmeichela. Real Madryt! Czy będą jacyś piłkarze Realu Madryt? Thiago, Blom, Bellingham. Jest Belli, Butragueño, legenda Realu. Diani na jeden do zera. Trochę unlucky. Diani. No i to jest jej mecz dwa jeden. Okej, mamy jedenaście do trzech, no ja narzekać nie będę, ale to jest mega dziwne. Ah, choć z tego, co mi mówili, dopiero po trzydziestu minutach czuć efekt. To pomyślcie, co ja będę robił za trzydzieści minut, ludzie! Wow, nie mogę się doczekać. Pryncypałki grałem, znaczy to są bardzo fajne ciasteczka, smaczne. Możliwe, że kiedyś na niego grałem, bo to nie jest aż tak powszechna polska nazwa, ale Davies z Rashfordem, niebezpieczny skład, Grealish z fineskami, bardzo dobra ekipa bez słabych punktów. Rodrigo! Nienawidzę go, Salah! My ciebie tutaj potrzebujemy. Znaczy nie, no oczywiście ja szanuję Rodrigo, nie mam nic do niego. Chodzi mi po prostu o jego kartę dokładnie w tym momencie w meczu. Nienawidzę to bardzo mocne słowo, chciałbym przeprosić w tym momencie młodego Brazylijczyka. I to jest piękna interwencja Schmeichela. Kto wie, być może wywalczy transfer do tego zespołu. Dośrodkowanie, no niestety Declan Rice gra wybitne zawody i ciężko jest dosyć się przebić przez niego. Diani wygrała nam poprzedni mecz. Diani, to jest ta chwila! jeden do zera. Widz chciał, żeby zdjąć ją z boiska. Jeden komentarz na czacie hejterski. Oczywiście osoba ta została zbanowana. Czy będzie lobik? Matko jedyna dwa do zera. Wiedziałem, że wszystko zacznie się układać. No powiem tak, no troszeczkę Schmeichel mógł lepiej się tutaj spisać. Ja też mogłem się lepiej zachować wcześniej Van Dijkiem, kiedy wybiegłem nim i myślałem, że zrobię wślizg. Niestety Kylian, to nie jest jego mecz. Ach, wejdzie Atenea, debiut. Nie! Schmeichel, brawo! Matip, co ty tu zrobiłeś, przyjacielu? Ty, bo ja Mbappé zdjąłem.
Muszę zobaczyć, co ja <laughs> zrobiłem. Dobra, mamy wreszcie sto meczów, pięć razy osiemdziesiąt trzy plus i paczka za pięćdziesiąt tysięcy. No to co, no foderek jakiś, panie i panowie. Dwa walkouty, tak skromnie oczywiście, żeby sobie kolejny składzik na Salaha zaraz przepalić. Co teraz? Mahrez. No i to jest... Bo ja nie wiem, czy mu dali downgrade, czy nie. To walkout osiem sześć? Jest podwójny? Cristiano Ronaldo! osiemdziesiąt sześć podwójne! Milion siedemset tysięcy! Co tu się stało? No i teraz jeszcze paczka o wartości pięćdziesięciu tysięcy. Rodri? A ile on ma? osiem cztery. <laughs> Okej, okej, boję. O Jezu, jak ja się boję, wy nie wiecie. Faul? Szkoda. Kurde, ten Konate. Van Disney, kurde. Matip! Ale żeby złoty Balde za pięćset monet tutaj tak łatwo? Bardzo dziwna decyzja. Gdyby zrobił ball roll i strzał, w sensie fałsz, jest gol. Emba, no i na czerwonym się zestresowałem przez widza. Podanie! Dwie bambaryły stoją, nikt nie wejdzie po tę piłkę. Matip? No przecież długie nogi masz. No Jezu, powalcz jakoś, przepchnij tego Llorente, czas na zmiany. Diani, no nie! No Schmeichel, Boże! Czemu on się położył zamiast wystawić tam rękę? Rodrigo zemsta tego piłkarza, dwa zero. Konate za mocny. Dobrze, no nie możemy już nic przegrać, jeśli chcemy powalczyć o szesnaście, cztery mecze do końca, cztery emocjonujące spotkania. Kings Militao, Tour... Och. Faul, karny, brawo G W. Kto może wykonać tu rzut karny? No tylko Kylian Mbappé. Kylian! jeden jeden. Nie wierzę, miał strzelić wcześniej, nie zaliczyło mi strzału. dwa jeden Mbappé. Mbappé? Lewy! trzy do jednego przebudzenie polskiego smoka. Nie nastawiajmy się na emocje o szesnaście, bo zaraz wie, wiecie, co się może wydarzyć. Spróbujmy to zgliczować jakoś. trzynaście jeden. trzynaście cztery. <laughs> Manchester City, no Herb źle się wylosował rywalowi. Bląsko Sunu, a na napadzie Kane i Gowu. Fakty są takie, że odkąd... Nie no, chyba przegrałem. Oj, gol!
No zlekceważyłem go. Nie poddajemy się, to była przypadkowa bramka. To mnie akurat boli, bo naprawdę cieszyłem się, że stanąłem na, dro- na drodze tego tapina. Nie no, przepraszam, ale co? Tak naprawdę Van Dijk pomógł. Gdyby nie ruszył nogą, nie ma gola. Mówię to po takim spotkaniu, co ja mogę zrobić? Zrobić cztery strzały miałem, on piętnaście. Odbiory, a ja miałem tu więcej odbiorów, ale on... Nie czułem tego kompletnie. Przeciwnik pewnie siedzi, może i wygrałem, ale pieprzony Damian miał więcej odbiorów. No w odbiorach chociaż wygrałem. Schmeichel zakończył swoje treningi u nas. Nie czuję potrzeby zrobienia go. Lewy? Nie. Chyba że challenge. Marcin Bułka na ostatni mecz. W mojej hierarchii jest dla niego miejsce, ale nie Gowu, tylko Diani. Sefton United. Martwi mnie to, że nie trafiam na Polaków w tych ostatnich meczach. Ulala, ulala i kto jeszcze? Didier Drogba, wow! Brawo Bułka! Świetnie ma... No nie, no przecież dwie do Bułki. Tym razem bez dobitki. Alex Morgan, cztery jeden. Here we go! dwa cztery. Szoboszlai, ajajaj. Gdyby to była dobitka. Aj, Drogba, no niestety kończy nasze marzenia. Dobra. Mecz finałowy, mecz o czternaście, Tiki Take Kubo. Rodrigo, Griezmann, Dembele. I gdzie jest Kubo? Dajesz go sobie w nazwę składu drużyny i nie ma? Kolego, takie rzeczy trzeba dowozić. Kurde, czy mogłem kończyć Kylianem? Nie wiem, bo ja się cykam. To jest tylko karta za dwa miliony sześćset tysięcy. Aż tak mu nie ufam. Van Dijk! jeden zero! Kocham go, naprawdę. Serio, jeden z niewielu piłkarzy, o których mogę to powiedzieć. Kylian dwa zero. Diani? Jest trzy zero! cztery zero! Kylian. I gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś wcześniej, rywalu? Potrzebowałem cię czterdzieści minut temu. Dobra, Ogbonna. Zobacz, co się dzieje w meczu Francji. pięć minut i dwa samobuje, ale ustawka naprawdę, żeby z Gibraltarem ustawiać spotkanie. Gotowi? W trzecim piku Ogbonna. Napisał to Maciek. Maćku, zobaczmy. Czy będzie Ogbonna? Jest Renard, dobra, osiemdziesiąt osiem. Kto jest następny? Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem. Kto jest następny? Kurczę, Lautaro. Ale okej. trzy razy osiemdziesiąt pięć, wymienne. Zaczynamy od paczki za sto tysięcy.
Pop, osiemdziesiąt siedem, kolejny foder na Salaha. Dobrze, bo zacząłem się martwić, że będzie osiemdziesiąt osiem nawet. I dobra, bo już mamy foder blisko warty sto koła. Ok-, Ogbonna dziewięćdziesiąt pięć ka, czym się podniecać? Jeśli cofniesz się o dziesięć lat, to zrozumiesz. Jest też Ajibade, warta pewnie sto tysięcy. Niestety nie. Jaka jest najtańsza karta Pro Life? Fa-, taki Fabinho, ale jest też Makengo warty dwanaście tysięcy. No to Makengo, chodź do mnie. Zapraszam, albo walkout. Brazylia? Środkowy obrońca Marquinhos? Tak jest, mamy to Marquinhos, a może i nawet podwójny, uda się czy nie? Nie? Ale Marquinhos w tym roku oceniony na osiemdziesiąt siedem, warty szesnaście tysięcy, czyli też cena foderu. Mendy był? Co wy gadacie? Mendy'ego trafiłem? <gasps> Jest Makengo! <laughs> Chciałem trafić, to trafiłem. Mega, zostawię go sobie, bo może dostać jakieś fajne ulepszenia. Dobra, Konate pewnie dziesięć koła, Malacia to samo, reszta Quixel. Chyba każdy go trafi, no ale zawsze fajnie trafić kartę specjalną. Moment, bo ja muszę zweryfikować, czy trafiłem Mendiego wartego czterdzieści tysięcy. Gdzie jest Mendy? I co, lepiej się któryś z was czuje? Dlaczego pisaliście, że Mendy wpadł? Dlaczego? Ale na, nagle kilka osób napisało, że był Mendy. Uuu, blisko Diogo Joty jestem, muszę zagrać jeden mecz w Squad Battles. Dobra, odbieramy bonusowe paczki. Tak, trafiłem dzisiaj Cristiano Ronaldo. Dobra, najpierw taki lightowy, na koniec zostawiamy trzy razy osiemdziesiąt pięć. Mamy kartę specjalną. Nie, zostałem oszukany. Bramkarka chyba. Co to? Ile ma? osiem, pięć, mega. Trzy walkouty. Trzy piękne, wymienne walkouty. Co to będzie? Mamy Niemcy, to już dobry znak, to powinien być walkout, to będzie Toni Kroos i to będzie podwójne. Proszę. Jest. Kto zastąpi Toniego? Może jakiś wymienny Kylian? Przydałoby mi się dwa i pół miliona. Pop? Magul osiemdziesiąt siedem. Jak trafię Salaha, to po prostu będziecie się śmiać ze mnie i tyle, czyli będziecie robić to, co robicie zawsze, więc tak, no, no co no. To zobaczmy, czy będziecie mieli teraz okazję do wyśmiania mnie. Salah czy nie? Uff, Sterling powraca, dobra. Dobrze, nagrodą za pięć asyst Cristiano Ronaldo jest jeden razy osiemdziesiąt trzy plus i oczywiście Diogo Jota. Słuchajcie, ta karta na razie się nie aktualizuje, ale jej napisało na Twitterze, że mają jakoś wykminić, że chociaż jednego upgrade'a będzie mógł zdobyć, bo no... Wypuścili kartę tema- tematyczną związaną z eventem, gdzie karty się aktualizują, ale no oczywiście piłkarz Liverpoolu cztery na pięć, no byłoby zbyt pięknie, gdyby mógł dostać kilka upgrade'ów. Mam jednak nadzieję, że coś fajnego wymyślą. Ja dziękuję wam za oglądanie, niedziela dziewiętnasta zero zero stream, na którym otworzę paczkę z ikoną, która powinna się właśnie dzisiaj pojawić. Mam nadzieję, że no ktoś do naszego pierwszego składu, bo dlaczego nie? I ja życzę wam oczywiście udanego tygodnia. Do zobaczenia, cześć!